Czujemy się <laughs> trochę jak sardynki zamknięte w puszce. Ale dlatego ci, co mają klaustrofobię, to nie polecam. Pierwsza noc w S U V kamperze. Miejmy <laughs> nadzieję, że się wyśpimy. <laughs> Czujemy się trochę jak sardynki zamknięte w puszce. Ale dlatego ci, co mają klaustrofobię, to nie polecam, ale, ale generalnie jest okej, jest bardzo romantycznie. <laughs>
Przytulnie. Jak mamy zasłonkę.
Przytulnie.
Pięknie.
No, piękna zasłonka, <laughs> zobaczcie. Także jesteśmy zasłonięci, także nie mamy kontaktu to, co się dzieje na zewnątrz, więc no my ogólnie lubimy tak się zasłaniać, więc czujemy się bezpiecznie w taki sposób.
No. Mała przestrzeń, będziemy się tutaj jakoś przytulać.
No miejmy przytulać.
No. No. Jest ku temu okazja.
No. Nie, no póki co jest fajnie. Na pewno jest ciepło.
Przytulnie, no.
Na pewno jest ciepło.
Ciepło. Bardzo ciepło.
Eee, no i mamy uchylone okna, ale zobaczymy, czy jeszcze bardziej nie uchylimy, bo jest, bo jest ciepło, nie?
No.
Na dworze jest pewnie z piętnaście stopni, ale tutaj już się robi ciepło. No ale nic.
Jutro damy znać, czy przeżyjemy.
Dokładnie.
<laughs> Jak przeżyjemy.
Jutro nagramy następny filmik. Dobra. Dobranoc.
Dobra.
Hej. Jesteśmy po nocce w S U V kamperze. Jemy śniadanko właśnie. Jak się spało?
Dobrze. Dobrze się spało.
Dobrze, dobrze.
Do wytrzymania.
Spaliśmy. Tak, daliśmy radę, więc, więc, więc nie, nie jest, nie jest tak źle. Ciężko było zasnąć może, ale to kwestia przyzwyczajenia.
W nocy kilku tam było
Tak, tutaj jakichś tam imprezowiczów
głośnych osób.
tak przechodziło, ale
Towarzyskie miejsce, miejsce okazało się.
tak, dokładnie. No tutaj to jest miejscowość turystyczna też ten Nowęcin, więc, więc no chłodnawo trochę jest rano, ale ciepło było w nocy, nie? Mieliśmy śpiwory, więc można było się, więc mogliśmy się, no mogliśmy się przykryć, więc okna potwierane, żeby nie było zbyt duszno.
Tak. Tak, oj, ciepło, bardzo ciepło. Okna potwierane. Mm.
Także daliśmy radę.
A teraz jemy sobie śniadanko na pomoście.
No.
Z widokiem na jezioro. Pokaż ten widok.
Dokładnie.
Taki mamy piękny.
Szum wiatru, kaczki, żabki. O. Idziemy po śniadanku na kawkę teraz. Tutaj mamy sklep spożywczy niedaleko, dosłownie sto metrów od tego jeziorka. A tutaj jest w ogóle zamek jakiś. Zamek w Nowęcimiu. Czternastowieczny zamek. Z tego co wyczytałem. A tam jakiś strażnik siedzi. Chyba zbiera na tacę. No, to normalnie restauracja. Hotel. Dokładnie. Widziałem tam elegancko. Miejsce też ładne tutaj. Jakieś altanki. Takie rzeczy.
No to odjeżdżamy.
Jest godzina jedenasta po śniadaniu. Jesteśmy po kawce. Byliśmy tutaj w restauracji, w takiej na kawce jeszcze. Eee, no i jedziemy do Łeby. Mieliśmy wczoraj jechać, ale doszliśmy do wniosku, że chyba wolimy przyrodę. Mniej, mniej, mniej tłumów. Także tutaj było bardzo fajne miejsce właśnie na nocleg, na, na taki odpoczynek. Poleżeliśmy sobie tutaj na kocyku, było cieplutko. Zachód słońca widzieliśmy, więc, więc bardzo fajnie. A teraz jedziemy do Łeby, może na plażę, może jeszcze trochę pospacerować. Później obiadek i, i do domku.
Jakby ktoś chciał się z dziećmi wybrać, to też tutaj polecamy.
Tak.
Dużo jest do wynajęcia pokoi, prawie przy każdym domu ogłoszenie.
Tak, w ogóle fajne miejsce. No.
Także jakby ktoś chciał, można.
No, tutaj mam tutaj sklepik bliziutko już mieliśmy, nie? O, tu pan pije piwo. A tam, a tam restauracyjka już, w której, w której też można wykupić sobie śniadania. Śniadania w ogóle są na wagę, oni mają na wagę. Tam cztery dziewięćdziesiąt, coś takiego za sto gram, nie? I sobie nakładasz.
Karczma myśliwska.
Karczma myśliwska sobie nakłada śniadanko. cztery dziewięćdziesiąt pięć chyba coś takiego za... O.
O, i tu sobie zawsze kawkę.
Tutaj. Tutaj byliśmy, byliśmy na kawce, no.
Tu żabka, sklep.
Łeba Centrum.
Przyjechaliśmy do Łeby. Pójdziemy sobie na plażę. Tutaj znane kluby, Just the Club. Znane mi. Przyjeżdżaliśmy tutaj za kawalera na imprezę, tam dalej Euforia. No i życzę, ży, życie ten, yy, tętni w Łebie. Chociaż pogoda dzisiaj zachmurzone niebo, ale jest ciepło. A i to najważniejsze. Tutaj jakieś place zabaw, jakieś właśnie wesołe miasteczka, mnóstwo tego jest. Dlatego dla dzieci Łeba jest naprawdę atrakcyjnym miejscem, nie? Zobacz, co tu się dzieje.
Ojej.
Mhm.
Ojej.
Fajnie, fajnie.
I to y, za każdym rogiem odkrywasz coś nowego. Jest tego masa, masa różnych atrakcji.
Tutaj nawet takie, zobaczcie. Idziemy? Przechodzimy. Patrzcie, piraci. Ukradli skarb. Super. No to ruszamy na plażę. Ale zobacz, mieszkamy, mieszkamy nad morzem. Bywamy często nad morzem.
A zawsze się zachwycamy.
Jedziemy na wakacje. Tak, dokładnie. Jest, zawsze jest zachwyt nad tym morzem, nie? Taki. Jak dziwnie.
Nigdy dosyć.
Dokładnie. Także mieszkamy nad morzem, a wyjeżdżamy nad morze. To na inną część troszkę. Ale...
Bo jak wakacje, to nad morzem dla nas.
No, dokładnie. Chyba ta woda robi swoje. O, trochę jest ludzi.
To już nie wydmy Łeby.
O. No, wiaterek. Słoneczka trochę brakuje teraz, ale być może zaraz coś wyjdzie. Prace wrą, tu młotki idą. Odgradzają się ludzie, parawany. Idziemy na obiadek. Wczoraj żeśmy wsunęli kebaba. <laughs> No dzisiaj może coś normalnego. Idziemy do restauracji. Na jakieś tam polskie jedzenie, coś takiego.
Więc... I postanowiliśmy, że pójdziemy sobie tutaj. Pyszne zestawy obiadowe. Jak obiadek?
Na razie ogromny, ale zobaczymy, czy to panierka, czy kotlet taki. Czy to oszukane nie jest trochę. Na razie panierkę jem.
<laughs> Nie, trochę jest mięsa. Nie powiem, du- duży rozklepany.
Ale duży. Nie dałeś mi większego?
Nie, taki zamówiłaś. Ty zamówiłaś duży, ja zamówiłem mały.
No dobra.
Także... O, ja jaki malutki mam, zobaczcie. Aldona taki głodomor. Także paragony prawdy za, za no, par, par, paragon, <laughs> paragony prawdy za dwa obiady z kompotem trzydzieści pięć siedemdziesiąt.
Młode ziemniaczki. Pyszne. Da się, da się.
<laughs> No właśnie. O, i łódź Balbina. Pozdrawiamy mamę. Muzeum Morskie. Zobaczcie. Jest taki duży budynek. A w środku już jest statek. W budowie muzeum. Zobaczcie, jak będzie wyglądać. No to nasza przygoda się kończy. Wyjeżdżamy z Łeby. Jedziemy już do domku. Myślę, że się udała. Udała się?
Tak, udałaś.
Udała się, ten wyjazd udał się. Na pewno będą jeszcze takie, wyja- takie wyjazdy. Nie było źle z tym noclegiem. No trzeba się przyzwyczaić do takich warunków, fakt. Bo ciężko było zasnąć, ale generalnie mi się wydaje, że, że fajny pomysł. Fajny pomysł i będziemy na pewno korzystać. Na pewno już planuję jeden wyjazd i myślę, że też do Łeby, tylko że z moim synem Krzysiem. Jest tu bardzo dużo atrakcji właśnie dla dzieci, więc myślę, że będzie, że będzie fajnie, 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 fajnie dla, dla dziecka. Pogoda teraz, o, teraz się poprawiła, jak wyjeżdżamy. Na plaży trochę wiało, było zachmurzone niebo, ale generalnie wszystko się udało, jesteśmy zadowoleni.
Wyjazd nam się bardzo podobał. Z perspektywy kobiety, no nie jestem zniechęcona warunkami. Było fajnie, da się przeżyć. Mąż mój wymyślił fajne patenty na e, chociażby umycie się. Także jesteśmy zadowoleni i wypoczęci. A o to chodziło.
No oczywiście będziemy planować e, dalsze wyjazdy, ale to też wszystko zależy od e, moich rodziców, czy się zaopiekują e, naszymi dziećmi, więc e, pozdrawiam mamę i tatę. <laughs> Młoteczek i jedziemy. A pan młoteczka nie wziął.